Wystawa sprzętu wojskowego, pokaz judo, występ zespołu ludowego Chludowianie to tylko niektóre atrakcje, które towarzyszyły piątym obchodom Dni Biedruska, które zostały zorganizowane przez Stowarzyszenie Biedrusko, Urząd Gminy Suchy Las, firmę Jakśbud oraz Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych, które po raz pierwszy przyłączyło się do obchodów.
No, każdego roku staramy się, powiedzmy, wprowadzić różnego rodzaju nowe atrakcje dla mieszkańców Biedruska i nie tylko, tak. W tym roku był motyw wojskowy, a więc Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych wystawiło najnowocześniejszy sprzęt, jakim dysponuje. Oczywiście dla młodzieży i dzieci była ustawiona strzelnica polowa, gdzie można było, jak to się mówi, postrzelać na sucho.
W czasie, gdy miłośnicy militariów podziwiali sprzęt bojowy, na scenie trwały występy muzyczne.
Scena żyła swoim życiem. W tym roku promowaliśmy najlepsze zespoły, jakie w naszej gminie są, a więc począwszy od Orkiestry Dętych, Ludowian, zespołu rockowego Stormy Monday. Ale równolegle, żeby było atrakcyjnie jeszcze bardziej, powiedzmy, no dzieci miały możliwość przejażdżki tego końmi tego na poligon bryczką, przejechać się konikiem. Wesołe Miasteczko również wystawiło swoją prezentację dla najmłodszych naszych milusińskich. Harcerze wystawili wspaniałą prezentację. Klub sportowy, jeden z lepszych, silniejszych ośrodków w Wielkopolsce, Spartakus, pokazał swoje trofea, jak i również sprzęt, na który strzelają. No i tradycyjnie zawsze wystawiamy galerię zdjęć Biedruska na przełomie XIX i XX wieku.
Podczas trwania obchodów mieszkańcy Biedruska mogli oddać krew.
W tym roku wyjątkowo akcja była udana, pomimo że to był krótki czas, ponieważ śpieszyli się jeszcze w inne miejsce, ale oddaliśmy jako mieszkańcy i okoliczni bardzo dużą ilość krwi. Nie jestem w stanie powiedzieć, jaka to była, ale byli bardzo zadowoleni z tego typu akcji zrobionej w tym roku.
Przed występem ostatniego zespołu na scenie pojawiła się pani Monika Wojtaszewska, która w imieniu wójta gminy pana Grzegorza Wojtery wręczyła prezesowi Stowarzyszenia Biedrusko panu Mirosławowi Stenclowi dyplom i podziękowania za trud wkładany w rozwój społeczny Biedruska.
Składam serdeczne gratulacje i życzę wielu sukcesów w pracy społecznej, zawodowej i osobistej. Serdecznymi pozdrowieniami.
Imprezę zakończył występ zespołu Stormy Monday.